Dobra, jesteśmy dzisiaj u Sławka w Idarecie. Ciepło dzisiaj, dwanaście stopni, coś już
Dzisiaj ciepło, ale w nocy przymrozki, słuchaj, nie jest tak, nie jest tak tragicznie. No tutaj akurat jesteśmy przy drodze, trochę nam może przeszkadzają te, te samochody, nie?
samochody jeżdżą.
Ale no co, no tu jest u mnie, jesteśmy w sadzie po cięciu, słuchaj.
Pąków, kurczę, od, od groma.
No troszkę jest, ale co, co ty, to ja widzę, że ty już się przygotowujesz do pryskania, no bo, bo w tamtym tygodniu mówisz, że szukasz miedzi, słuchaj.
Wiesz co? Kupiłem, kupiłem miedź, bo mówię, ciepło się zrobiło trochę na taraki, by trzeba było opryskać. No i kupiłem e, w płynie, jak widziałeś.
Mhm.
E, przy...
No słuchaj, no jest tej miedzi dosyć dużo na rynku, tak? Są różne te miedzi, no jest
Tlenochlorek, e, no różne, różne.
no, wodorotlenek jest, słuchaj, w płynie, w granulacie, słuchaj, w proszku, jest czym wybierać, nie?
Jest w czym wybierać. A ty na co postawiłeś? Na tlenochlorek czy wodorotlenek?
Na tlenochlorek, słuchaj, tlenochlorek, bo słuchaj, no jest troszkę tańszy, nie? Ma lepsze krycie.
No tak, no miedź jest tylko kontaktowa, nie przemieszcza się, także no musi...
No ja będę stosował formę płynną. Nie wiem, ze trzy lata temu chyba stosowałem taki kupoflor, słuchaj.
W bańkach, po...
W bańkach, no, w takich bańkach, nie?
Ale to strasznie osadzało się, słuchaj, to jak postało, nie można było tego rozmieszać, nie?
No, no trochę takie gęste było na dnie, słuchaj. No a teraz, teraz trochę te chyba te, te miedzi się trafiają trochę lepsze.
To...
Ja widziałem, że tak dosyć ciekawą miałeś tą formulację, słuchaj, i że to się nie zostaje nic na dnie, tak?
No super. No, słuchaj, to nie trzeba było mieszać, momentalnie do beczki lało się. I tam nie było osadu, czyli, czyli no uważam, że jest to jedna z lepszych, tak?
Aha.
No i w tamtym roku stosowałem i słuchaj, drzewa niebieskie się zrobiły, nie? Po przejechaniu widać, jak było ładnie pokryte, co no nie przy wszystkich miedziach to było widać, a to akurat
No ten rok zapowiada się, że będzie, słuchaj, długo zimno, także myślę, że w tym roku miedzi y, kilka razy będziemy musieli zastosować. Na pewno, na pewno w ubiegłym roku to było trudne do zastosowania, bo, bo zrobiło się momentalnie ciepło, no a w tym roku zobaczymy, co to przyjdzie.
no to ocieplenie teraz takie zdradliwe jest, żeby to jeszcze by mogło się trochę ochłodzić, bo jak to się ciepło zrobi, jak nam to ruszy, no to może być nieciekawie, potem może być.
Ale to może lepiej jak zmarznie.
Jak jest co marznąć. A ty patrzyłeś pąki?
No.
Sprawdzałeś, czy to są kwiatówki, czy liściowe? Bo wiesz co, ja idaret jak idaret, tak?
Nie, no tu są kwiatowe wszystkie te pąki, no.
Ale no to, to są kwiatówki, ale tak jak y, Jonagored,
No Goret jest zdradliwy, nie wiadomo co będzie.
no, no to powiem,
No ja widzę, że pąki są bardzo cienkie i bardzo drobne i co to wyjdzie z tego, no to, to zobaczymy, słuchaj.
drobne są. No ja wsadziłem do wody w domu, no zobaczymy dziesięć dni, co się z tego rozwinie, tak?
Ale to co, tam tą wodę osłodziłeś, czy...
Eee, Sprite.
A, Sprite, tak?
Najlepiej Sprite jest, nie?
Prosto.
Do Sprite'a wsadzić i wtedy, i wtedy to dobrze ten cukier był, tak? No i
No co, na razie to nie ma co chyba się tam, wiesz, no trzeba się wyrywać z tym pryskaniem, znaczy z, pryskaniem, z myśleniem o pryskaniu nawet, no bo to jeszcze trochę za wcześnie, no ale przygotować się trzeba, tak?
wyrywać. Coś tam już trzeba mieć.
No, coś tam, jakieś zapasy trzeba by porobić, no.
Także no,
Także trzeba poszukać trochę tych najlepszych formulacji, no i do tego jakąś tam rozsądną cenę za te formulacje.
no dokładnie, przecież za te jabłka no w tym momencie jest, wszystko idzie w dół, no. Za Prince'a już sześćdziesiąt groszy, no to jest kpina. Za Itareta pięćdziesiąt groszy. Ja za takie pieniądze towaru nie będę podawał, no. Trudno, tyle się przetrzymało. Już prawie połowa lutego. No i co? I teraz za, za takie pieniądze im podać?
Nie wiem, czy będzie lepiej, czy jeszcze gorzej, słuchaj, no tego to jeszcze nikt nie wie.
No nikt nie wie, nie jest w stanie przewidzieć, a najgorsze to nie wiadomo, jak to się przechowuje, tak? Możesz wyjąć i, i może być nieciekawie. To ile, Sławek, ten Idaret tutaj jest? sto pięćdziesiąt?
Znaczy tutaj to jest akurat, to chodź może z tej strony, to jest takie, dosadzone są dwa drzewka za drutem, nie?
Mhm.
No i takie, taki sposób cięcia tego, no to jest próba, powiedzmy, o. Jest kilka drzewek tutaj, nie wiem, tam za czterdzieści, może z pięćdziesiąt, no i, i, i wszystko jest obcięte, no tak jak tutaj widać, nie?
Mhm.
Trzy lata z rzędu.
I co, myślisz, że to jest najnowszy model sadu? Coś w takiego iść?
<laughs>
Tylko to koszty nasadzenia. Ile na hektar? pięć tysięcy wejdzie?
Nie, no ja mam przecież tego ligola tam, nie?
Mhm.
Tam jest sto pięćdziesiąt centymetrów, no i coś takiego z tamtego ligola zrobimy, no.
Tak gęsto. Króciutkie gałązki.
No krótkie gałązki, tak.
Dobrze doświetlone, dopryskane i w tym kierunku, nie?
No tak mi się wydaje, no.
Nie ma co drewna w sadzie produkować, <clears throat> tylko owoce. Ja widzę, z długich gałęzi na Jonagoldzie nic nie ma.
No.
Nic nie ma, to jest kupę dziadostwa. Tylko ci rośnie i, i w drewno idzie.
Mhm.
Nie no, ładnie to wygląda. Krótko. Wszystko sztywne.
No dosyć ciekawie. No zobaczymy, jak to dalej będzie się zachowywać, no ale, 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 ale no z tej strony to chyba samego kołka widzisz, nie? Może z tej strony.
No ten kołek trochę przytłusty do tego <laughs> drzewka.
No, no, to są kołki za tłuste do tych drzewek, tak.
<laughs> Trzeba pół ich ciąć.
Hmm.
<laughs> Nie no. Super, no tylko coś innego, gęste, krótkie gałęzie.
Coś innego.
Tylko kto to będzie umiał prowadzić, tak? Bo takich sadowników jak ty to jest kilku. Nasadzą i to zarośnie. Zaczniesz mocno ciąć, zacznie mocno rosnąć i, i w kółko to samo, nie?
Damy radę.
No, ty na pewno.
A co myślisz o tej odmianie Idared? Czy to już pozbywać się, to wróci do łask, czy to już, już jest koniec?
Znaczy, no, co ja myślę o Idarecie? No słuchaj, no ekonomicznie, słuchaj, w tym roku, yy, znaczy może inaczej, pod względem łatwości sprzedaży to w tym roku jest najlepsza odmiana. Na dzień dzisiejszy.
Bez tania.
Tak? No tak, no bo jej się, słuchaj, gdzie byś nie zadzwonił, to Idareta sprzedasz, no.
Tak.
No ale cena za tą odmianę jest, no, też niska, tak? No ale no, biorąc pod uwagę inne odmiany, powiedzmy lepsze odmiany jakieś tam, no, typu Prince. No ty mówisz, że za Prince'a oferują sześćdziesiąt groszy, a za Idareta pięćdziesiąt, tak? No to łatwość prowadzenia Idareta, łatwość prowadzenia Prince'a i owocowania no, chyba jest...
Nie ma co przerównywać.
No.
<clears throat> Przechowywanie Idareta też jest, to jest pancerne jabłko, no.
No pancerne jabłko, tylko trzeba się tam, no to, tego na razie to nikt nie wie, no czy to będzie długi rynek na to w dalszym ciągu, no
Na razie usuwać chyba nie ma co, niech coś tam w tym sadzie, w każdym sadzie będzie, nie? Nie za dużo, ale to...
tak mi się wydaje, no.